Dzień dobry! Proszę Państwa, miałem sen. Śniło mi się, że jestem w Warszawie. I na ulicy spotykam nieobecnego od 5 lat na ulicach naszego kochanego miasta stołecznego człowieka. A właściwie jego wielką marynarę. A pod tą marynarą prawdopodobnie dwie kuloodporne kamizelki, bo taka marynara, ładnie ogolony razem z wąsami dla niepoznaki, proszę państwa. Sen trwa, ja patrzę, a on ma tutaj z przodu krawacik, a z tyłu kacik. Takie coś w kształcie kobiety, proszę państwa. I <laughs> jak jarząbek do szafy prezesa na filmie Miś nadaje do tej marynary. Mówi, zaprośmy do pałacu, przytulmy, a później w tym pałacu i tutaj zagłuszyli mnie, co oni tam będą w pałacu robić. Dziecko, podszedł taki chłopiec ładnie ostrzyżony, pachole, mówi, tutaj mam, jak to we śnie, mówi 2000, mówi od siostry mojej, panie prezydencie, skończył się kredyt zaufania, ja panu oddaję. <laughs> I proszę państwa, i nikt go nie pałuje, to jest niesamowite. I mówi, i bardzo panu życzę, żeby pan zmienił pracę.
Wiecie, czym są te dwa projekty? Bujda na resorach. Bujda na resorach. To są dwa projekty bujda na resorach. One zostały całkowicie przerobione i my nad nimi nie będziemy pracować.
Panie pośle, proszę podnieść te dokumenty.
Szanowni Państwo,
Panie pośle, proszę nie rzucać, proszę podnieść te dokumenty i proszę nie rzucać papierów na podłogę. Panie
pani.
pośle, zanim pan skończy wystąpienie, proszę podnieść te papiery.
Do dyskusji wcześniej, bardzo proszę.
Ja chciałbym kilka słów powiedzieć, tylko prosiłbym nie przerywać, bo mimo obyczajów w tym studiu, ja później znowu zamilknę. Jedna rzecz jest taka, że oczywiście to, co ta pani w tym filmie mówi, to są wierutne bzdury, ale nie możemy wymagać czy oceniać pani Róży Thun, jak ocenia się patriotów, bo pani Róża Thun nie jest patriotką, tylko jest komunistką. No, komuniści dzielą się...
Ale
A dlaczego pan tak uważa?
komuniści dzielą się na narodowych socjalistów, czyli nazistów, i międzynarodowych socjalistów, czyli euronazistów. Pani Róża Thun jest międzynarodową socjalistką, w związku z czym Polska, naród ją nie interesuje, interesuje jej wprowadzenie socjalizmu ponad narodami. Przyjmijmy to do wiadomości i tyle. Oczywiście to jest skandaliczne. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę jednocześnie, że to jest absurdalne, że taki film pojawia się w Niemczech, w kraju, w którym rzeczywiście są łamane pewne zasady i wolności, bo to w tym kraju odbiera się dzieci rodzicom pod byle pretekstem, to w tym kraju ostatnio stworzono strefy bezpieczeństwa dla kobiet. Co to oznacza? To jest uznanie, że poza strefą bezpieczeństwa dla kobiet jest strefa zagrożenia gwałtem. W całych Niemczech oficjalnie uznano, że strefa zagrożenia gwałtem i ten kraj ma czelność wytykać Polsce jakieś łamania wolności obywatelskich.
Redaktorze, no, czy no to, co obserwujemy obecnie, to jest swego rodzaju ciąg dalszy tej hucpy, tak, którą widzieliśmy już wcześniej. My jako Kukiz 15 jutro wracamy o 10 do Sejmu i chcemy merytorycznie pracować dla Polski na sali plenarnej posiedzeń Sejmu. Tam jest nasze miejsce, tak jak mówił przewodniczący Paweł Kukiz. My z sali plenarnej nigdzie nie będziemy uciekali przed żadnym posłem Szczerbą czy innymi posłami, którzy zechcą być może znowu śpiewać z mównicy sejmowej i robić cyrk z Wysokiej Izby. Tam jest nasze miejsce, tam nas Polacy wybrali, żebyśmy ciężko pracowali merytorycznie dla państwa polskiego. I w obliczu sytuacji, które mamy różne, tak, w gospodarce, na przykład takie, że ciągle wyjeżdżają młodzi ludzie, moi rówieśnicy, mówienie ciągle o pośle Szczerbie, który robi się dzisiaj męczennika, jest wysoce niepoważne. Bo wyjdźmy dzisiaj do tych ludzi, którzy są na lotnisku i lecą na przykład teraz do Londynu i mówmy im o jakimś pośle Szczerbie, który uważa się za wielkiego męczennika, bo mu karta nie działa. To niech złoży mandat poselski, niech weźmie się do normalnej pracy, a niech nie udaje sobie męczennika za 12 tysięcy złotych miesięcznie, bo to jest wysoce niepoważne. My jako Kukiz 15 wracamy do merytorycznej pracy. Mówimy o wysokim zadłużeniu, mówimy o kwocie wolnej od podatku i to są nasze cele.